Stokrotka. A teraz słuchaj. Daleko na wsi, tuż koło drogi, stała altana. Widziałeś ją na pewno, kiedyś tamtędy przechodził. Przed altaną był mały ogródek kwiatowy z pomalowanymi sztachetami. Tuż obok na murawie, wśród najpiękniejszej zielonej trawy, rosła mała stokrotka. Słońce ogrzewało ją tak samo mocno i pięknie jak wielkie, pyszne kwiaty w ogrodzie i dlatego rosła z godziny na godzinę. Pewnego ranka całkiem rozkwitła i stała tak ze swymi małymi śnieżno-białymi płatkami, które otaczały jak promienie żółte słoneczko pośrodku. Nie myślała wcale o tym, że żaden człowiek nie widzi jej w trawie i że jest biednym, pogardzanym kwiatkiem. Nie. Była bardzo zadowolona. Zwracała się cała do ciepłego słońca, patrzyła w nie i słuchała skowronka, który śpiewał w powietrzu. Mała stokrotka czuła się szczęśliwą, jak gdyby to było wielkie święto, a przecież był tylko poniedziałek. Wszystkie dzieci uczyły się w szkole. Podczas gdy dzieci tkwiły w ławkach i uczyły się tam czegoś, stokrotka tkwiła w swej zielonej łodydze i również się uczyła. Od ciepłego słońca i od wszystkiego, co ją otaczało, jaki Bóg jest dobry. Myślała o tym, jak pięknie wyśpiewuje skowronek to, co czuje w ciszy, i patrzyła z pewnego rodzaju czcią i podziwem na szczęśliwego ptaszka, który umie śpiewać i fruwać, ale nie martwiła się tym, że sama tak nie potrafi. Widzę i słyszę, myślała. Słońce mnie grzeje i wiatr całuje. Ach, obficie mnie obdarowano. Za sztachetami stało tyle sztywnych, wykwintnych kwiatów. Im mniej pachniały, tym dumniej strzelały w górę. Piwonie nadymały się, aby być większymi od róż. Ale rozmiar przecież nic nie znaczy. Tulipany miały najpiękniejsze barwy. Wiedziały o tym dobrze i trzymały się prosto, aby je było lepiej widzieć. Nie spostrzegały wcale małej stokrotki, ale ona patrzyła na nie tym uważniej i myślała: jakież one bogate i piękne. Do nich przyleci na pewno ten wspaniały ptak w odwiedziny. Bogu dzięki, że jestem tak blisko nich. Mogę przynajmniej przyglądać się ich wspaniałości. I właśnie gdy tak myślała, posłyszała. Ćwir, ćwir, to skowronek zleciał na dół, ale nie do piwoni, ani do tulipanów. Nie. Sfrunął w trawę do biednej stokrotki. Radość po prostu poraziła stokrotkę i sama nie wiedziała, co ma myśleć. Ptaszek tańczył dookoła stokrotki i śpiewał: jaka ta trawa jest miękka, patrzcie, jaki to kochany mały kwiatek o złotym serduszku i srebrzystej sukience. Żółty środek stokrotki wyglądał naprawdę jak złoty, a małe płatki dookoła błyszczały swą białością. Jakże szczęśliwa była stokrotka, to trudno sobie wyobrazić. Ptaszek pocałował ją swym dziobem, zaśpiewał do, dla niej i pofrunął znowu w błękitne powietrze. Chyba kwadrans minął, zanim stokrotka przyszła do siebie.
Trochę zawstydzona, ale jednak serdecznie uradowana, spojrzała na kwiaty w ogrodzie. Widziały przecież, jaki ją spotkał honor. I jakie szczęście! Musiały zrozumieć, jaka to była dla niej radość. Ale tulipany stały tak samo sztywne jak przedtem. Twarze ich się ściągnęły, zaczerwieniły z gniewu. Piwonie nadęły się. Pch! Całe szczęście, że nie mogły mówić. Na pewno robiłyby Stokrotce ostre wymówki. Biedny kwiatek wiedział, że nie są w dobrym humorze i to mu sprawiało prawdziwą przykrość. Wtedy do ogrodu przyszła dziewczynka z wielkim nożem, ostrym, błyszczącym, zbliżyła się do tulipanów i zaczęła obcinać jeden po drugim. Ach, westchnęła Stokrotka, jakież to straszne, już po tulipanach! Dziewczynka odeszła z tulipanami, Stokrotka była szczęśliwa, że stoi daleko w trawie i że jest małym, biednym kwiatkiem. Była przepełniona wdzięcznością i kiedy słońce zaszło, zwinęła płatki i zasnęła, śniąc przez całą noc o słońcu i o małym ptaszku. Następnego ranka, kiedy kwiatek wyciągnął radośnie białe płatki, niby małe ramiona, do powietrza i słońca, posłyszał głos ptaszka, ale śpiew jego brzmiał smutnie. Tak, biedny skowronek miał powody do smutku. Schwytano go i oto teraz siedział w klatce przy otwartym oknie. Śpiewał o szczęściu swobodnego fruwania, śpiewał o młodym, zielonym życie w polu i o pięknej podróży, którą mógł odbyć na swych skrzydłach wysoko w powietrzu. Biedny ptaszek nie myślał o wesołości. Siedział uwięziony w klatce. Stokrotka chętnie by mu pomogła, ale jak miała się za to zabrać? Trudno było coś wymyślić. Zapomniała zupełnie, jak pięknie było dookoła niej, jak gorąco grzało ją słońce i jak ślicznie wyglądały jej białe płatki. Myślała tylko o uwięzionym ptaszku, któremu nie mogła pomóc. Wtedy wyszło z ogrodu dwóch małych chłopców. Jeden z nich trzymał nóż, taki sam duży i ostry jak ten, którym dziewczynka obcinała tulipany. Zmierzali wprost do Stokrotki, która nie mogła zrozumieć, czego oni chcą. Moglibyśmy tu wyciąć dla skowronka piękny kawałek murawy, powiedział jeden z chłopców i zaczął wycinać kwadrat dookoła Stokrotki, zostawiając ją pośrodku. Wyrwij ten kwiat, powiedział drugi chłopiec. Ale Stokrotka zadrżała ze strachu, bo zostać wyrwaną to to samo co umrzeć. A teraz chciała tak bardzo żyć. Teraz, gdy miała się dostać z kawałkiem murawy do klatki skowronka. Nie, zostaw ją. Tak ładnie wygląda. Została więc i zabrano ją do klatki skowronka. Biedny ptaszek narzekał głośno na utratę wolności i uderzył skrzydłami o żelazną kratę. Mała Stokrotka nie mogła mówić, nie mogła mu powiedzieć słowa pociechy, chociaż tak bardzo chciała. I teraz przyszło całe przedpołudnie.
Nie ma tu wody, powiedział uwięziony skowronek. Wszyscy wyszli i nie zostawili mi ani kropli do picia. Gardło mi wyschło i pali. Czuję w sobie ogień i lód. Powietrze jest takie ciężkie, ach, będę musiał umrzeć z daleka od ciepłego słońca, od świeżej zieleni, od całego piękna, które stworzył Bóg. I potem wsadził mały dziobek w chłodną trawę, aby się trochę odświeżyć. Wtedy wzrok jego padł na stokrotkę. Ptak skinął do niej główką, pocałował ją dziobkiem i powiedział: Ty także musisz tu więdnąć, biedny mały kwiatuszku. Ciebie i kawałek zielonej murawy dano mi w zamian za cały świat, który miałem na wolności. Każde źdźbło trawy musi mi zastąpić zielone drzewo. Każdy z twoich białych płatków ma dla mnie być pachnącym kwiatem. Ach, przypomina mi to tylko, ile straciłem. Kto mógłby pocieszyć skowronka? Pomyślała Stokrotka. Ale nie mogła poruszyć żadnym płatkiem. Jednakże zapach, który wydzielały jej płatki, był o wiele silniejszy niż zwykły zapach tego kwiatku, kwiatu. Zauważył to także skowronek. A chociaż był osłabiony z pragnienia i w męce wyrywał zielone trawki, nie ruszył kwiatka. Nadszedł wieczór i nikt nie przyszedł i nie przyniósł ptaszkowi kropli wody. Wtedy skowronek wyciągnął swoje piękne skrzydła i potrząsnął nimi kurczowo, jako jego śpiew brzmiał jak zbolały pisk. Mała główka pochyliła się ku stokrotce i serce ptaka pękło ze smutku i tęsknoty. Kwiatek nie mógł jak poprzedniego wieczoru zasnąć, stuliwszy płatki. Chore i smutne chyliły się one do ziemi. Dopiero następnego ranka przyszli chłopcy, a kiedy zobaczyli martwego ptaka, zapłakali. Płakali rzewnymi łzami i wykopali mu śliczny grób, który ozdobili płatkami kwiatów. Ciepło, ciało ptaka włożyli do pięknego czerwonego pudełka. Królewski miał pogrzeb, biedny ptaszek. Kiedy żył i śpiewał, zapomniano o nim. Trzymano go w klatce, w niedostatku. Teraz ofiarowano mu wspaniały pogrzeb i wiele łez. A kawałek murawy wraz ze stokrotką wyrzucono na drogę pełną kurzu. Nikt nie myślał o kwiatku, który najwięcej współczuł małemu ptaszkowi i tak gorąco chciał go pocieszyć.